Siemaneczko, z tej strony Dzialak. Yy, przepraszam was za przerwę dwutygodniową na kanale, ale niestety nie miałem czasu, no i rozumiecie, szkoła i tym podobne. Ale teraz y, zaczynamy. Dziś kolejna armatka, znowu ta, ale w nowym wydaniu. Tak, zupgrade'owałem ją. No i cóż, zaczynamy. Tak, teraz nam tak pociśnie. Teraz nam wywala cztery T N T na raz. I lepiej ją wyłączę, bo zaraz mi armatę zniszczy. I jak poszło? Ładnie. No okej, to teraz sobie wyjdziemy z bunkra. Oczywiście ja to zrobiłem tak na potrzeby hardcora. Więc tak. Tu mamy przykryte wejście, tu mamy wejście dla łuczników, którzy będą ostrzeliwywać. I czekajcie, zmienię sobie render distance. Sortin, far. No okej. Ja tutaj nie mam tego, yy, wiecie, Optifine'a, więc... O, proszę, proszę. I coś takiego zrobiła ta maszynka. W tak krótkim czasie. Dalej nie poleciało, bo miałem już za duże spadki F P S-ów. Nie zdążyło się za bardzo rozkręcić, ale... Ale zaraz, y, no... z-, zrobię cięcie. Ym, odpalę to tak na jakieś, na jakąś minutę lub dwie. No i zobaczycie, jakie to są zniszczenia. Cięcie.